Zaburzenia erekcji to problem, który dotyka już około trzy miliony Polaków. Mężczyźni niestety niechętnie rozmawiają o swoich dolegliwościach z lekarzem. Często nie mają też świadomości, że medycyna skutecznie poprawia jakość życia seksualnego. O problemie zaburzeń erekcji porozmawialiśmy w gronie ekspertów podczas spotkania edukacyjnego w Arcadia Clinic w Krakowie.
Problem zaburzeń erekcji rośnie wraz z wiekiem pacjenta. Dotyczy najczęściej starszych pacjentów. U pacjentów po sześćdziesiątym roku życia dotyczy już ponad dwudziestu pięciu procent populacji. Nie oznacza to jednak, że nie dotyczy też pacjentów w młodszym wieku. Mogą się z nim borykać również pacjenci w wieku trzydziestu do czterdziestu lat. Głównymi przyczynami zaburzeń erekcji są wielokrotnie ukryte choroby, o których mężczyźni nie mają świadomości bądź nie mają o nich wiedzy. Mogą być to ukryte czynniki ryzyka chorób sercowo-naczyniowych bądź same choroby sercowo-naczyniowe, jak nadciśnienie tętnicze, zaburzenia gospodarki lipidowej, cukrzyca, przebyte wcześniej choroby sercowo-naczyniowe pod postacią zawału lub udaru, więc ukryte czynniki ryzyka miażdżycy. Jeżeli chodzi o sposoby leczenia, do wyboru mamy farmakoterapię, ale też inne terapie, tak jak fala uderzeniowa. Natomiast w tym momencie w związku z rozwojem leczenia innych metod są dostępne nawet bezinwazyjne metody, które mogą być w połączeniu z farmakoterapią bardzo skuteczne.
Za pomocą fali uderzeniowej powodujemy powstawanie nowych naczyń włosowatych, a przez to lepsze ukrwienie danego narządu, w tym wypadku penisa. Sam zabieg trwa około piętnastu minut. Nie ma specjalnego przygotowania, ani też żadnej rekonwalescencji po zabiegu, więc można spokojnie wrócić do codziennej aktywności. Sama seria terapeutyczna fali uderzeniowej to jest sześć zabiegów. Rozciągamy to na okres trzech tygodni, czyli robimy dwa zabiegi w tygodniu i pierwsze efekty widać po około dwóch miesiącach. Efekty działania fali uderzeniowej utrzymują się około dwa lata. Po tym okresie trzeba zrobić serię przypominającą.
Jesteśmy tutaj dzisiaj na zaproszenie naszego klienta. Uczestniczymy w evencie poświęconym zdrowiu seksualnemu mężczyzn. Mężczyźni w dzisiejszych czasach mierzą się nie tylko z nadmiarem kilogramów, nie tylko ze zmarszczkami, z problemami skórnymi, ale też z zaburzeniami erekcji, wynikającymi z przeróżnych schorzeń, których wielokrotnie zdają sobie sprawę.